Hej, cześć, dzień dobry, witam Was cieplutko w nowym przeglądzie półek w sklepie Pepco. Na wstępie bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie po sobie śladu, na przykład w postaci komentarza. Oglądam właśnie kurtki. Tutaj macie kurtkę różową zapinaną na zamek przez całą długość. Wydaje mi się, że tutaj na rękawach były odblaski, 50 zł, słuchajcie, 1,70 m. Czasami mi piszecie, że wchodzicie dziewczyny właśnie w te dziewczęce rzeczy, więc do 1,70 m zawsze jest ta rozmiarówka tych większych rzeczy, więc te z Was, które są XS-kami, S-kami, może się zmieszczą, więc pokazuję. Mamy też czarną kurtkę. W sumie dlaczego kobieta też nie może mieć czarnej kurtki? I te kurtki są chłopięce akurat i one występują też do 1,70 m. Cena będzie ta sama. Tutaj jeszcze oglądam, kochani, tu już jest taki bałagan w tych kurtkach, ale widzę, że jeszcze są inne te kurteczki. No może mi się uda dzisiaj Wam pokazać. Strasznie tutaj jest naprawdę rozkopane. O, widzicie teraz taki neonowy zamek zielony. I to są takie chroniące przed wiatrem kurtki, 60 zł. Tutaj mamy męską, bo jest od S do nawet 2XL. Oddychająca, właśnie chroniąca przed wiatrem, fajna kurtka. Taka w ogóle milutka w dotyku, aż myślałam, że to jest to samo, co przed chwilą Wam pokazywałam, ale nie. Właśnie się ciutek różni jakby ten materiał. Także dotknijcie sobie, jak będziecie, przymierzcie sobie, bo może akurat spasuje. A tutaj zobaczcie, jest określony jako damska kurtka. Tutaj jest taki bardziej pomarańcz, taki ciemny pomarańcz ten zamek. Tutaj ta kamera trochę przekłamuje. I tutaj mamy kurtkę damską, tak samo właśnie oddychającą, ciepłą, chroniącą przed wiatrem. <clears throat> Przepraszam, 46, największy rozmiar i cena też 60 zł. No także firma Bekin się postarała. Tutaj ja dotykam środek. Środek jest z misia i jest naprawdę bardzo, bardzo milutka ta kurtka. Także jak macie okazję, to sobie zmierzcie, jak jeszcze nie macie takiej kurteczki, bo na pewno na wiosnę się przyda. Wiadomo, że teraz troszkę za zimno. Dzisiaj było -9 u nas w nocy. A teraz jeszcze oglądam dla chłopaków kurtkę za 40 zł i tu akurat 1,54 m z tego. Przepraszam, 1,34 m, największy. Z tego także też nieprzemakalna. I tutaj Pepco jeszcze stworzyło takie fajne kurteczki dla mniejszych dziewczynek, właśnie wodoodporny, największy tutaj rozmiar 98. Materiał jest bardzo fajny, rzeczywiście taki śliskawy. Tutaj też właśnie w kolorze żółtym za 35 zł, największy 98 z tych kurteczek, ale naprawdę są przesłodkie.
Tu kolejne w groszki i tu ku mojemu zdziwieniu właśnie też firma Bekin zrobiła takie mniejsze kurteczki. Zobaczcie, na rękawkach tam były odblaski. Tutaj ten napis też wydaje mi się, że to jest odblaskowe. Ta kurtka 4 dyszki i 1,34 m będzie największa kurteczka. No jak myślicie, odblaski na tych rękawkach? Dajcie znać, jak sądzicie. Tutaj mamy dresy. Znowu nowa kolekcja, miłe w dotyku, za 30 zł dla chłopców. Szare i do tego możemy dobrać sobie bluzę, również szaro, miłą w dotyku, firma Bekin, do tego koszulka. Tutaj mamy za 15 zł, największy rozmiar to 1,34 m. I bluza do tego, także bardzo fajny zestaw, milutki, cieplutki, bo tutaj na polarku to wszystko jest. Także można coś nowego dla chłopców, dla dziewczynek, dla nas zakupić. I tutaj mamy największy 1,34 m i cena jest 35 zł tej bluzy. Także fajne nowości, znowuż dzisiaj się ucieszyłam, bo fajne rzeczy właśnie nowe, żeby Wam pokazać. I tutaj mamy dla dziewcząt takie sportowe 40 zł, 1,70 m też, największe sportowe spodnie. Widzicie, z różowymi tutaj dodatkami, ta góra taka jakby ze skórki, ale ze skórki. Tutaj jest ściągacz na dole, także fajne spodnie, no największe 1,70 m, więc pokazuję. I tutaj koszulki do tego, tylko coś one takie krótkie mi się wydają, to już mało w ogóle co zostało, zobaczcie, z tych koszulek chyba się rozchodzą, no 25 zł. No i 1,70 m największa i do tego właśnie jeszcze jest bluza z kapturem, ona tutaj będzie miała kieszonki, ciężko tutaj na tym czarnym widać. Cieplutka, przyjemna, 40 zł również i tak samo 1,70 m. Czyli i chłopaki, i dziewczyny mogą sobie takie dresy zakupić. I tutaj mamy kolejną, tutaj rozmiarówka z 1,34 m, największa, cena 35 zł. Przepiękny kolor, taki fioletowy, rozpinana na zamek, kangurka z wstawką taką z ciemniejszego fioletu. I obok tutaj mamy taki topik oddychający, 20 zł i jest największy 1,34 m. Ja Wam pokażę z przodu, jak to wygląda, bo tutaj tyłem ktoś, o, to jest przód tego topu. I jeszcze mamy Adidasy, buty sportowe. I tutaj mamy tak, myślę, że to będą dziewczęce, bo tutaj największy rozmiar to jest chyba 36, z tego co mi się udało tutaj wychwycić. I zobaczmy sobie.
No, 36 chyba, albo 37 to będzie największy. 36 widzę, będzie największy. I tutaj dla chłopców też, no różne te rozmiary. Trzeba sobie zobaczyć. 50 zł, no do 32, 22 do 32 dla chłopców. I jeszcze dla chłopców są dresy, też przyjemne w dotyku, też firma Bekin, 40 zł i tutaj mamy do 1,70 m i również jeszcze czarne z logo, na nogawce również logo firmy Bekin i one kosztują wygodne, szybko schnące do 1,70 m, kosztują 40 zł. Także naprawdę dzisiaj obrodziło w dresy, wygodne ubrania, już takie wiosenne, przejściowe kurteczki i do tego możemy dobrać jeszcze koszulkę, koszulka czarno-biała, tak samo jest wygodna, 20 zł do 1,70 m, wygodna, oddychająca i bluza też nowością i też tutaj będziemy mieli cenę 40 zł i największy rozmiar to 1,70 m. Także tutaj Pepco dzisiaj naprawdę nas zaskoczyło taką ilością ubrań. A tutaj są kieszonki, tak, przy tej bluzie chłopięcej. I kochani, jestem na poszewkach, tutaj tak wystawione na regał główny, 15 zł, 40 na 40, jest zielona z takim beżem a la len, ale tu jest przepiękna poszewka, też już taka wiosenna z kwiatami. Druga strona, jak widzicie, taka zielona. I tutaj mamy cenę 12 zł i rozmiar jest 45 na 45, więc pomału już wiosna. Tutaj to Wam pokazywałam w którymś filmie resztę rzeczy. A, i tutaj jeszcze coś zauważyłam. Powiem Wam, że tylko to jedno widziałam w tym miejscu. To jest też poszewka, ktoś tam zrzucił. I tutaj mamy 45 na 45, 15 zł, taka brązowo-biała z frędzelkami. Także też bardzo ładny wzorek, ale tylko ta jedna, więcej nie widziałam już na sklepie. I dalej temat poszewek i jeszcze tutaj bardzo milutka w dotyku. Tak na kamerze nie wygląda, a ona jest taka naprawdę milutka. Z jednej strony jest wzór i rozmiar 50 na 50 i ona kosztuje 20 zł. Także taka większa poszewka, jakbyście szukały, bo większość właśnie z tych mniejszych. I tutaj mamy kolejną szarą, 15 zł. I zobaczymy jeszcze rozmiar, właśnie to jest ta mniejsza, 40 na 40.
No i tyle chyba. A nie, jeszcze jedną Wam pokażę, granatową, bo też mi się wydaje, że doszła jako nowość. No taki granat. I też z jednej strony będzie wzór, też milutka właśnie w dotyku. O, zobaczcie, taka ala właśnie welurek, zamsz. Ona kosztuje też 20 zł, to jest ten większy rozmiar, 50 na 50. No i tu macie jeszcze taką brązową, dwustronną i ta jest w cenie 12 zł. No i to jest ta najmniejsza, 40 na 40. No i kochani, świat kubków, stanowisko, które uwielbiam, regał, który uwielbiam, kubek przepiękny, nowość ze złotą rączką, ze złotym uchwytem, z takim fajnym malowaniem ciekawym, abstrakcyjnym, 15 zł. Cena, kubek jest biały w środku, bardzo ładnie wygląda, taka baryłeczka. I jeszcze Wam coś pokażę. Jeszcze coś odkryłam. Słuchajcie, to już normalnie tutaj święta wkroczyły, ale zobaczcie, jakie to jest cudo. Taki fajny zajączek, kubek zielony uchwyt, też taka baryłeczka 12 zł. No przepiękne są te kubeczki, także zobaczcie, luty i już pomału takie rzeczy. I ten biało-czarny z jajkami, z takim właśnie zającem, też 12 zł. Kubki są po prostu przepiękne. I jeszcze tutaj pokażę Wam różowy kubeczek, bo ja go też wcześniej nie widziałam. Biały w środku, tu różowy po zewnątrz z takim wytłaczanym wzorem. Cena fajna, bo tylko albo aż <laughs> 6 zł. I kochani, jeszcze jedna nowość, jeżeli chodzi o kubeczek, taki nakrapiany, biały, z taką twarzą, biały w środku, też taki właśnie baniaczek, baryłeczka, 15 zł. Przepiękny. Kochani, dzisiaj będziemy kończyć. Zapraszam Was serdecznie na jutro oraz na pozostałe moje filmy. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i buziaczki dla Was wszystkich. No i tutaj jeszcze na koniec jeden kubeczek, również za 6 zł, z przepięknym motywem kwiatowym. Buziaki, cześć.
I can feel it, I can feel it.